Cześć! Dzisiaj chciałem się pochwalić kolejnym małym sukcesem. Otóż udało mi się tutaj zaszczepić grzyba. Ten grzyb to się nazywa pierścieniak uprawny i to jest grzybek jadalny, który już od maja właśnie zaczyna się pojawiać i on bardzo dobrze rośnie na zrębkach. I to jest taki grzyb, który przede wszystkim właśnie żywi się tymi zrębkami. I e, nie dość, że pomaga te zrębki rozkładać, czyli przyspiesza wszystkie te procesy, o które nam chodzi e, w sytuacji, w której zrębkujemy sobie, e, ściółkujemy zrębkami, czyli pomaga je rozkładać i zamieniać w składniki odżywcze dla roślinek, no to na dodatek jest właśnie grzybkiem, którego można sobie już w maju zerwać i do jajecznicy pokroić, usmażyć. Ja jeszcze go nie próbowałem, także Wam nie powiem, jak smakuje. Znam tylko właśnie opinię. Przede wszystkim ja się dowiedziałem o tym grzybie od tego profesora Paul Stamets, ten sam, który pokazywał zalety tego wrośniaka różnobarwnego, Turkey Tail. No to on też pokazuje zalety tego grzybka i on sobie uprawia i jest, można znaleźć tam może link w opisie, jak on sobie właśnie nazbierał u siebie w ogródku i jajecznicę sobie wcina z tych grzybów. I to jest grzyb, który ja sobie zaszczepiłem, kupując grzybnię zaszczepioną na ziarku z Allegro. I tutaj rozsypałem jeszcze w innym miejscu też, ale tam jeszcze nie widziałem owocników. No w każdym razie wygląda na to, że tutaj się z sukcesem zaszczepił i on podobno się dość dobrze rozprzestrzenia, także póki co nie będę go zrywał. Niech on sobie tutaj powiedzmy tych zarodników narozrzuca i niech się rozwija. Dopiero zacznę je powiedzmy zjadać, jak będzie ich troszkę więcej i będę miał pewność, że nie, no przez takie zbieranie nie, nie po prostu nie wybiję ich do, do zera, bo, bo fajnie by było, żeby one się tutaj zadomowiły na dobre. E, także no, polecam kolejny raz. Jest to taka właśnie ciekawostka, powiedzmy, czy no taki odcinek o, o grzybach też w ogrodzie, bo tak jak kanie można sobie zaszczepić, to też pokazywałem w różnych filmach, jak to robimy i, i że już nam się udało tam w borach. No to taki grzyb kolejny tutaj już u mnie też yy, moim zdaniem bardzo fajnie, że się udało go yy, zaszczepić. Także to było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.